Dzień dobry Państwu. Dzisiaj mamy bardzo miły, bardzo ciekawy dzień, debiut spółki NEWAG. To jest 19. już debiut w tym roku na rynku głównym. Co ciekawe, początki spółki sięgają aż XIX wieku. Kiedyś spółka nazywała się Cesarsko-Królewskie Warsztaty Kolei. Ale oczywiście dzisiaj nie będziemy mówili o przeszłości. Najważniejsza jest teraźniejszość i przyszłość. A sądząc po dzisiejszym kursie, obserwuję teraz 22,95. Zarówno teraźniejszość, jak i przyszłość wyglądają obiecująco. Oczywiście ja nie będę o tej przyszłości mówił, bo o tym opowie pewnie pan prezes. Drodzy Państwo, chciałbym jeszcze raz wszystkich bardzo serdecznie powitać. Przede wszystkim takich prawdziwych gospodarzy dzisiejszego dnia, czyli pan Zbigniew Jakubas, przewodniczący Rady Nadzorczej i główny akcjonariusz. Witamy. Pan Zbigniew Konieczek, prezes zarządu spółki. Pan Wiesław Piwowar, wiceprezes. I członek zarządu Bogdan Borek. Mamy dzisiaj tutaj wśród gości gości bardzo specjalnych, także w szczególności chciałbym jeszcze pana premiera Marcinkiewicza i Oleksego przywitać, którzy nam tutaj dzisiaj kibicują. A teraz zapraszam do mikrofonu pana prezesa Zbigniewa Konieczek. Bardzo proszę.
Szanowni Państwo, historia Newagu sięga XIX wieku. W 1876 roku za sprawą Franciszka Józefa, wtedy cesarza Austrii, powstały warsztaty kolejowe w Nowym Sączu. Od tego czasu bez jednego dnia przerwy spółka pracuje cały czas. Jest to już bez mała 140 lat. To jest ważna data, ale i są po drodze inne. W 2001 roku rozpoczęliśmy głęboką restrukturyzację spółki, która doprowadziła do tego, że jesteśmy w tej chwili w tym miejscu, w którym jesteśmy.
2008 rok to wyprodukowaliśmy pierwszy elektryczny zespół trakcyjny i później bardzo szybko pierwszą w Polsce od kilkudziesięciu lat lokomotywę elektryczną. 2013, Szanowni Państwo, nasz pociąg typu Impuls przekroczył prędkość 200 km na godzinę. Jechaliśmy dokładnie 211,6 km na godzinę. To w roku 2013 zhomologowaliśmy pierwszą wielosystemową lokomotywę wyprodukowaną w Polsce. Do tej pory w Polsce nie udało się takiej lokomotywy wyprodukować. Jesteśmy pierwsi, którzy to zrobili. I 2013 rok to dzisiejszy debiut na Giełdzie Papierów Wartościowych. Szanowni Państwo, <clears throat> chciałbym w tym miejscu serdecznie podziękować wszystkim tym, którzy w jakikolwiek sposób przyczynili się do tego, abyśmy mogli dzisiaj uczestniczyć w tym debiucie. Przede wszystkim naszym pracownikom, którzy w bardzo nieraz trudnych warunkach, zwłaszcza w okresie minionym, przyczynili się do tego, aby spółka się rozwijała, aby spółka osiągała coraz lepsze wyniki. Chciałbym w tym miejscu podziękować również naszym doradcom, panom z Trigona, naszym doradcom z Whale'a. Chciałbym również podziękować osobiście pani Ewie Bałdydze za PR, który został zrobiony tutaj przy tym debiucie. A panu, panie prezesie, chciałbym życzyć, aby więcej takich notowań jak dzisiaj stało się za pańską przyczyną na Giełdzie Papierów Wartościowych.
Dziękuję. Życzenia zdecydowanie przyjęte. Liczymy, że takich debiutów będziemy mieli więcej i więcej również za sprawą pana Zbigniewa Jakubasa, który zaraz tutaj do państwa przemówi. Ja tylko mam takie pytanie do pana prezesa. 211 na godzinę, to można tak szybko w Polsce jeździć już po torach? <laughs>
Można, są odcinki torów, gdzie można jeździć. Myślę, panie prezesie, że w najbliższym czasie od nowego rozkładu jazdy między Krakowem a Warszawą będziemy mogli przejechać w 2 godziny, więc ta prędkość musi być już większa.
Okej. Czyli rozumiem, zachęcamy do przesiadek z samochodów do pociągów. A teraz proszę pana Zbigniewa Jakubasa. Bardzo proszę.
Dziękuję bardzo za umożliwienie zabrania mi głosu. Mam niewątpliwie tremę pierwszy raz chyba od dłuższego czasu, nie wiem dlaczego. Chciałbym jeszcze serdecznie przywitać pana marszałka Sowę, który tutaj przybył z Małopolski i który nas bardzo energicznie wspiera we wszystkich naszych działaniach firmowych. I w ramach podziękowań jeszcze dwa podziękowania. Komisji Nadzoru Finansowego, panu przewodniczącemu Jakubiakowi za bardzo sprawne z nami procedowanie i duży profesjonalizm. I przede wszystkim chciałem podziękować tym wspaniałym osobom, które stoją obok, zarządowi firmy NEWAG, który, powiem tak, mam kilkanaście firm w swoim portfelu, natomiast tak kompetentnych, uczciwych i odpowiedzialnych ludzi do tej pory nie spotkałem. I to jest ich zasługa, że w tym miejscu jesteśmy, w którym w tej chwili znajdujemy się. Proszę Państwa, powiem tak, naszym celem jest znalezienie się wśród dużych na światowym rynku i myślę, że sprostamy tym zadaniom i myślę, że ci, którzy nas kupili, i drobni akcjonariusze, i instytucje będą mogli być z nas dumni i będą oczywiście też zarabiali na tej inwestycji. Chcemy pracować dalej, tak jak do tej pory to robimy, z największymi koncernami, bo uważam, że technologicznie uczymy się od nich, zresztą widać po współpracy z Siemensem, ze Stadlerem, z Bombardierem, z Caterpillarem, z General Electric. To jest nasz cel, natomiast poprzeczkę stawiamy sobie bardzo wysoko, tak wysoko, że w tej chwili prawie, prawie ledwo ją dostrzegamy naszym wzrokiem. Dziękuję bardzo jeszcze raz przede wszystkim tym, którzy w nas uwierzyli, zaufali nam i mam nadzieję, że będziemy wszyscy świętowali dobre wyniki w przyszłości na firmie NEWAG. Dziękuję.
Proste, ale jakże ważne słowa. Kompetencje i uczciwość. Warto o tym na co dzień pamiętać. Drodzy Państwo, teraz moment symboliczny. Ten transparentny byk warszawski powędruje w ręce pana prezesa. Panie prezesie, bardzo proszę.
Szanowni Państwo, byk bykowi byka, ponieważ ja jestem byk, pan Konieczek jest też bykiem i czasami mocno się za głowę też bierzemy, to nie jest taka przyjaźń w ogóle bezwarunkowa. Natomiast myślę, że ten byk też niech inspiruje dalej, czyli podwójny byk, panie prezesie, do tego, żebyśmy naprawdę gdzieś byczo w ogóle jeszcze doszli w najbliższym czasie.
Pan prezes zapomniał dodać, że ja jestem nieco młodszym bykiem.
Nie wiem, jak pan jeszcze odbierze tutaj dyplom. <laughs> To może dla wiceprezesa, co? Dziękuję serdecznie. Dziękuję bardzo. Jeszcze raz gratuluję panowie. Gratulacje. Dziękuję bardzo. No to od byków nam się zaroiło. <laughs> Drodzy Państwo, teraz pod dzwon giełdowy zapraszam. Panowie? Zaproszenie na
Proszę.